Siema, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Spider-Man Web of Shadows i kontynuujemy przygodę. W tym odcinku mamy skonfrontować się z Kingpinem. No okej. Udamy się teraz do jego wieżowca. Zobaczyć, co się tam święci. Z tego co wiem, to jak byłem mały, to miałem dużo problemów z tą misją. Ale to było kiedyś. Zobaczymy, jak teraz się sobie poradzimy. Chociaż ręki sobie nie dam uciąć za to, że to musi być to. O Jezu! Ja pierdykam. Coś się wam nasmarkało tutaj. Polecimy sobie tędy. Ej, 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 ej. Ziu. No i kawałek musimy jeszcze przelecieć chyba, tak mi się coś wydaje. Co jest? Co? Co kto strzela znowu? Znowu zielony pył? Tym znaczy się. Okej. What do we have here? Fat man sings. Okej. O co chodzi w tym zadaniu? Jakoś tak trochę przygłupi na razie jestem. A, kurde, już komitet powitalny? Nie, czekajcie. Musimy dwa generatory. Dwoma generatorami się zająć. Ja na razie bym tak profilaktycznie pozbył się tutejszych robotów Kingpina. Bo skoro i tak to jest bariera, która uniemożliwia przejście tym całym naszym śmiesznym symbiotom, To możemy sobie aktualnie na to trochę pozwolić, nie? Okej. Ale ich tutaj jest zbyt dużo. Okej. Ajajaj, dobra. O co tu chodzi? Okej. Odwróciliśmy co nieco. Drugi generator trzeba teraz załatwić. Bo jak widzicie, Kingpin zabezpieczył swój cały budynek prądem. O, skubany. Dobra. Pozbądźmy się tutaj naszych przeciwników. Dobra, szybciutko wyciągamy to. Wyciągaj, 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 przekładaj. Bardzo ładnie. Co teraz? Tylko góra, widzę, została pod napięciem. Chociaż mimo to ja bym się tak profilaktycznie przeleciał gdzieś na jakiś wyższy budynek, żeby obczaić całą sytuację. Jak to wygląda. Tak jest. Tego jeszcze tak sobie załatwimy tutaj. Dobra. Wejdźmy sobie tutaj. Dobra. Spróbujmy go jakoś załatwić. Tego już mamy. Ajajaj, dobra. Zawsze możemy sobie wezwać do pomocy naszego przyjaciela Wolverina. Ale na razie nie będziemy tego robili, bo nawet nie wiem, zapomniałem, jak to się robi. Dajmy jakoś radę. Okej. Wbijamy na górę, tak? Prąd został wyłączony.
Dobra, czekajcie, czekajcie, przejedziemy, dobra. Weźmy sobie szybko tego tokenika, bo tokeniki są ważne. Mamy oczyścić dach. Sorry. Pam, pam. Pray open route. Okej. No otwieraj, otwieraj, ja nie. Czekajcie, otwieraj to. Dobra. Otworzone.
Kingpin, I cannot believe I'm saying these words, and I cannot believe I'm doing it without a fat joke. But, look, I need your help.
Help? To clean up this mess you made?
Mess? Mess? What? No, we need to move Tinkerer to your building. And why would you blame what's happening on me?
I see the family resemblance, don't you? I will make you a deal, Spider-Man. Help me out with a few errands, and I will consider helping you.
You want me to do your grocery shopping? I have super strength, but <laughs> I'm not.
I want you to be my pawn. I want you to know that you saved Manhattan, but only by doing my bidding.
Czyli chce, żebyśmy mu pomagali, on wtedy pomoże nam.
Even if all I do is have you pick up a bit of litter, I know that it will gnaw at you for the rest of your days that you had to help me save this city.
Okay, fine. What do you need?
Restore the defenses on my building. Things here were very secure until just a few minutes ago.
All right, fine. Then we're even.
Okej, o co chodzi? Who needs Venomis? Enable the upper generator. Na początku to ja myślę, że musimy tutaj trochę posprzątać. Tego gówna, co tutaj się narobiło. Czyli czekajcie, naszym zadaniem jest chyba teraz włączyć z powrotem ten cały generator. Ale sprawa będzie tu dużo cięższa, bo jak sami widzicie, mamy do czynienia z bardziej wymagającymi już symbiotami.
Właśnie tymi białymi. Chociaż dobrym sposobem zawsze je pokonamy. Dobra. Wyciągaj to szybko. Okej. Góra została z powrotem podłączona do prądu. I co teraz? O Jezu. Mamy zająć się dwoma pozostałymi generatorami. Tego już części zadania już w życiu nie wykonywałem. Tutaj się kończy właśnie moja wiedza na temat zadań w Spider-Manie. Dalej już trzeba będzie sobie radzić jakoś. Dobra. Gdzie to jest? Tutaj, tak? Dobra. Hoppa! Tokenik przy okazji został wzięty. O, w dupę. Jest duży. Jest duży symbiot. Dobra. Czyli co, czekajcie, wykonaliśmy zadanie? Wykonaliśmy. Teraz 500 symbiotów trzeba zabić, żeby awansować na poziom. Znaczy, dostać 7,5 tysiąca. Okej. Kolejny generator włączony. Lecimy teraz na drugą stronę, gdzie tutaj już na nas czekają kolejni. Jak byłem mały, to się nie dziwię, że dlaczego ta misja była dla mnie ciężka. Oh shit! Shit, tutaj spada życie, oni rozwalają to. Ile tego jest? Cała armia. Nie, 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 nie dotykaj, nie dotykaj, nie dotykać, nie rozwalać. Kurde. Idźcie stąd.
Pozbądźmy się go na szybko, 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 szybko. <laughs> Boże. No i już. Od nowa. Kurde, rozwalili. Tylko proszę, żebyśmy nie musieli powtarzać tego wszystkiego. Nie, to tylko dwa generatory, okej. Dobra. Trochę żeś wprowadziliśmy mały zamęt między tymi symbiotami tutaj, tym naszym ruchem. Spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Dobra. I kolejny. Po drugiej stronie. Już wiemy, z czym to się je i o co tutaj chodzi. Dlatego lecimy. Dobra, czekajcie. Dobra, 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 dobra. Załatwmy największego. Dobra. Nie, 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 nie. Oh shit. Serio? Szybko, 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 szybko. Dobrze. W ostatniej chwili się udało. Uff. Ciężka misja.
A fajnie, że widziałem Spidermana. <laughs>
Here is my plan.
Dobra, słuchamy.
<clears throat> Here is my plan. The symbiotes are vulnerable to sound. This device will generate a self-perpetuating sonic wave of 59,000 hertz by converting the light from a plasma detonation into a thermal wave.
Ha! You have to amplify that signal as the wave is generated.
That's why it is designed to employ the metal superstructure of a skyscraper, like a tuning fork.
Fine, we're using Stark Tower.
The harmonics will only work on the right kind of alloy. American steel forged before 1940. Only one building has the right makeup. The Trask Building.
Will it kill all the symbiotes without killing their hosts?
Yes. Now, to complete this project, I require the following. Full access to the facilities here at Fisk Industries, $25 million in cash, a full pardon, and this castle in Italy with this woman from my favorite tool calendar waiting by the pool.
My laboratories are at your disposal, and if you allow me a moment to place a few calls, the castle and girl are yours. But I'm afraid the pardon, and of course the money, are up to my esteemed colleague from S.H.I.E.L.D.
Fine! Now, we just have to keep this city from self-destructing. Nie biela u babie klopot, tako bila porosja.
Okej, zobaczmy, ile expa za to dostaniemy wszystko. Upgrade'ek? Dobra, słuchajcie. Sorry za to cięcie, ale było ono <clears throat> bardzo wymagane. No i na razie nie będziemy się bawić w żadne dodatkowe rzeczy, typu jakieś ulepszenia czy coś. Chociaż zobaczmy sobie. Special attack. Mamy 44 tysiące, także możemy sobie na wiele rzeczy już pozwolić. To? Okej, może być. Co to daje? Okej. Wiem, o co chodzi. Webshot to nie. Weźmy sobie, zobaczmy specjalne ataki czarnego stroju. Tak, to jest potrzebne. Ewidentnie.
To też. Specjalne ataki mamy już wszystkie wykupione. Tego nie będziemy na razie się bawić tym. Okej. To weźmy. Ground attack. Okej. O właśnie. Tego zawsze poszukuję. Dobra, na razie się nie będziemy bawić więcej. Ani niczego wydawać. Tak, to już oglądałem. Dobra, słuchajcie. Umiejętności mamy kupione. Jak to działa? Bardzo ładnie. Ewidentnie. Także słuchajcie. Na razie nie będziemy brać żadnych zadań od Kingpina, gdyż musimy kończyć odcinek, także ja jestem Norris, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych, już dla mnie nieznanej części Spidermana. Także trzymajcie się, pozdrawiam, na razie, cześć!